Jan Kochanowski, Treny. Tren trzeci. Wzgardziłaś mną, dziedziczko moja ucieszona. Zdała ci się ojca twego bardziej uszczuplona ojczyzna, niżlibyś ty przestać na niej miała. To prawda, żeby była nigdy nie zrównała z ranym rozumem twoim, z pięknymi przymioty, z których już się znaczyły twoje przyszłe cnoty. O słowa, o zabawo, o wdzięczne ukłony, jakożem ja dziś po was wielce zasmęcony. A ty, pociecho moja, już mi się nie wrócisz na wieki, ani mojej tęsknice okrócisz. Nielza, nielza jedno się za tobą gotować, a stopeczkami twemi ciebie naśladować. Tam cię ujrzę, da Pan Bóg, a ty więc z drogiemi rzuć się ojcu do szyje ręczynkami swemi.